Prawdziwy
Cześć! Przywitaj się, Buczol.
Cześć. Chciałem powiedzieć, prawdziwy mężczyzna wchodzi na sucho, wtedy ty zacząłeś nagrywać. Do naszej wcześniejszej rozmowy.
<laughs> Ehm, wziąłem E na początek.
Tak widziałem.
<laughs> Sprowokowałeś mnie! To nie moja wina. Ale będę się z nich śmiał i... Czej. Nie, jest Leona, a może nie zauważy.
Dobra, nie rób, wiesz. Dostanie expa.
<laughs> Lol. Teraz Leona sobie tego nie wybaczy. Ej, stwory się pojawiły. Czemu się pojawiłyście? Expa mi zajebiecie, szmaty.
Postaw tunel w tej ścianie po lewej. No ja nie mogę.
Ta ściana jest lepsza.
Tutaj byś postawił portal, byś wyleciał gdzieś tutaj.
Ty się nie znasz. Pędzę do ciebie. Ej, nie trafiłem. I patrz, nie straciłem nic expa. No może troszkę. Znowu mi leży. Ej, bij go, bo on mnie bije. Zabij go. Zabiłeś?
Leonard ma drugi level.
Co, czemu?
Ciekawe, nie?
Nie rozumiem. Oni mnie biją! Nie! Kurwa.
Lama.
No bo...
Lama, lama.
No bo flesza nie miałem. Ja przynajmniej nadaje się do odcinka. W końcu jak nie grać.
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi.
Gdzie jest moje Q? Ej, ścina mi trochę. To nie jest fajne.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie jest fajne. Nie bijcie go, on jest moim przyjacielem. <laughs> Żartowałem.
No homo, no homo.
<laughs> No homo. Zestunować je obie?
No one go widziały.
Kogo widziały?
Sina.
Ej, Xin tu był. Ej, coś się ruszy, to mi leży trochę. Czy ścina. Klatki mi spadają!
Chyba portki. Chłe, chłe.
Nie, nie mam portek. One się wcale nie schowały w krzakach. Uwierz mi. Widzisz, nie schowały się. Patrz, snowałem ją! Jestem zajebisty. Nie. Bierz to! Byś umarł. One nieźle klepią. Ej, gdyby taki Ignite'a na nią i tak wjebać i zestunować. Co ty na to? Wbijamy?
Czekaj. Dobra.
A! Czemu jej nie biłaś? Nie! Ona ma dziesięć H P!
A ja nie mam jak jej zabić.
Nie! A ja już mam trzy dedy! <laughs> Nie! Tak!
Kur...
Nie! Tak!
Nie jest! <laughs> Calculated.
O Boże, nie! Nie, ale tamta z tym dziesięć H P, nie, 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 to mi się nie podoba.
Tak mi mało zabrakło, żeby chwycić tego, tą leczałkę, nie?
Lol, ona ma dwa.
Dwa kile?
Tak. No on ma czterysta F P S-ów, a ja mam tu jakieś sześćdziesiąt. W ogóle czemu ja mam sześćdziesiąt? Powinno mi się zatrzymać na trzydziestu. Bez sensu.
Jest sposób. Przestań nagrywać, pierdol fanów.
<laughs> Kogo? <laughs>
Te, te kilka, trzy osoby. Ej, chyba ciastko przez przypadek zjadłem.
Ej. Nie, nie gram z sobą, nie gram. Ty jesteś jakimś nobem. Cześć, lecę po moje punkciki AIDS. Ogólnie będzie nowa postać, będzie czarnucha, znaczy e, czarnoskórem. Widziałeś?
Tak, wiedziałem.
Będzie kraść czas.
Just nigga Sphinx.
To było calculated. Ej, no ona mnie bije, ona ma za duży oklep. Zostaw to moje, zostaw to moje, to moje, to moje, zostaw to, zostaw to, bo cię... Ej, no ona za dużo bije. Jestem słaby na nią.
Ło, o, o, o.
Wow! Leona i to coś dobrze działa. O!
Po prostu daję, wpier- wpierdalał się w, naj, w najlepsze momenty zawsze.
Aha. Napierdalaj ją! Cieszę się, że to nie sksułem, bo odpuściłem sobie, a mogłem. A. Chodź pomóż. A, to farma.
Chciałem tylko ulta wbić.
Co?
Ulta tylko wbić chciałem.
Tak, już wiem, co chciałeś bić. Ej, no czemu to postawiłem w nim? No smajtuj to! Ty. <laughs>
Chuj.
Fuck. Ale ty tam to tak nie szarżuj.
Jestem tylko w farmie.
Czemu ona się tu wjebała? <laughs> Ej! Nie zdążyłem. Ja nie mam many już. Cześć Z W. Ograny, przebij piątkę. Ewentualnie mi obciągnij.
Czy on nie pisał, że ma czterysta ten?
Weź mi tu helpnij.
No chwila, bo nie mam many.
Kurde!
Co?
Zaraz cię zajebie, jak mi tu nie przyjdziesz.
To, to proszę, obciągnij mi. Pomagałem Xinowi, ciesz się.
Weź postaw tu warda!
Gdzie? Nie mogę, gdzie, Warda?
Tutaj, kurwo! Dobra, już nieważne.
Morda psie! Po co tam, to, tam się nie posek stawiać Warda? Mam się ściana.
Idę stąd.
K.
Czekaj, jeszcze to wezmę.
E, nie! Dzięki! Dzięki! Dzięki, kurwo!
Bo się tak nie napierdalać do przodu.
Jesteś jebaną kurwą. Reportuję cię so much.
K.
Już nie będzie daj ciastko. zero cztery jeden, co to ma być? Ja nie wiem.
Ciastko!
Zostaw moje ciastko. No poczekaj, poczekaj, jeszcze potrzebuję jakieś gdzieś dziesięć expa. Co ty wiesz o farmieniu? Lol.
Zadałem jej sześćdziesiąt dziewięć.
Haha!
Zobaczymy, zobaczymy.
Kurwo. Ale nie trafiłem.
Boże, jak go grałem z tym stunem! <laughs>
No. I tak masz grać.
Tak ty masz grać, a nie! Grozisz moje ciastka! No nie powiem, podobało mi się to granie.
No nie powiem mi nie.
Pierdź.
Za mało dostałem killi.
Bo jesteś słaby. Lol, tutaj na midzie mam tutaj double kill, ale co tam? Sorry, he, sorry, he, he, śmieszne. O, co mnie pobić? Stosuję to! A, wierzyłem!
Wierzyłem. I trust.
<laughs> Miałem nadzieję. A to taki chuj. Nie! Żaden smok, ja tu idę ograć znowu, ale nie mam ulta. Pomóż nam, hopie. Hopie, pomóż nam. Bo nie ma zasięgu. No to ją chociaż. Gościu, bo umrzesz. O, dostałem... Ej, bo on umrze. Przez to, że wziąłem na siebie uderzenie wieży, przeżył. To była moja zasługa. Tak było.
Dobra, chodź, pomożemy mu.
On, a on ma H P?
Nie.
A.
No kurwa idę.
To trzeba tak kliknąć. A może pozwolimy mu umrzeć dopiero wtedy. Ukradł moje ciastko, nie wybaczę. Mówiłem, że nie wybaczę. Lol.
<laughs> Lol nara.
Lol, co ona tu robiła? Cofasz się? zero cztery sześć, dobra, to już jakieś staty są sensowne. Przynajmniej wydają się być. Jednak się nie cofasz.
Nie, brakuje mi jeszcze trzydzieści golda. To zabijemy je.
Mówisz? Jakoś nie ufam twoim taktykom. Uważaj, żeby nie wejść teraz.
Odpalę pota na manę.
Nie muszę uważać, bo jak mnie złapie, to będzie od razu po mnie. Czekaj, będę tutaj ją ten bejtował.
Ten damage!
Będę tutaj bejtował.
Ale cel.
Ale bierzesz ją. Ej, nie mam tego. Nie! Kurwa jebana.
Gdzie ona jest?
Nie wiem. Nie ma jej tutaj. Zniknęła.
Wylogowała się.
<laughs> W sumie taki sposób by był. Nie, bo trzeba czekać dziesięć sekund. Jak w Metinie! Bo robię jej większego damage'a niż ty.
Ups, znowu lazę na twoje ciastko. Tak patrzę na ta biegnę.
No ja...
O, dwa ciastka!
Ja pierwsze. Wiesz, wie, wiesz ile to many było?
Nie no, to ominę już. Jedno ciastko wpierdoliłem tylko.
Wiesz, ile na to many poszło? Wiesz? Bo ja nie do końca. Lol, nie przejmę fleszłem. Ej, gdzie, gdzie ty tam lecisz? Nie mam ciastek. Masz. Zabiłeś ją chociaż? Tak średnio widzę.
Nie.
Spokojnie, ona, ona tu nadal jest. Ej, nie trafiłem jej. Ratuj mnie! Ty!
Nypy.
Bro. Chyba się cofnę.
Wszędzie S S-y, więc można się cofnąć.
Mam dwa tysiące dwieście...
Już brakuje mi trochę golda.
Ja się cofnę.
I pamiętajcie, to dla supporta jest dla ciot.
Co dla supporta?
No ten i ten dla supporta jest dla ciot, go tylko kupujesz na początek, nie rozbudowujesz czego. Możesz pod koniec rozbudować, ci się nudzi, ale nie, nie polecam. Buty też są dla ciot, ja nie wiem, kto to kupuje. Tylko pancerz, bo facet musi być wytrzymały. Jakieś buty, co to jesteś baba, żeby kupować pełno butów? Nie, nie wiem.
A tutaj mam tons of damage.
Co masz? Ale ty bijesz. Lecę do ciebie. Ej, no co, już?
Taki szybki meczek.
Ej, no to... Będzie jakieś czterdzieści, będzie jakieś czterdzieści gigabajtów, yo.
To na razie.